W odróżnieniu od tego mamy w drugim rozdziale listu do Filipian, zobaczcie, teraz w Filipian dwa dostrzegamy przeciwieństwo, bo jeśli grzech przyszedł z jednej strony, przez kogoś, kto próbuje się wywyższyć, to zbawienie musi nadejść z innej strony, przez kogoś, kto się uniżył.
Contrast to that, see, now we see the opposite in Philippians. Because if sin came this way, by someone trying to exalt himself, then salvation must come the opposite way, by someone humbling themselves. And all those who follow the devil exalt themselves, whether in the world
A wszyscy, którzy idą za diabłem, wywyższają się, obojętnie czy to w świecie, czy w kościele.
or in the world. And all those who follow Jesus humble themselves, whether in the world or in the world.
A wszyscy, którzy idą za Jezusem, uniżają się, czy to w świecie, czy w kościele. I możesz siedzieć w kościele i się wywyższać.
And you can sit in the church and exalt yourself.
A gdzieś w świecie są ludzie, którzy próbują się poniżyć i zawstydzić się.
And there are people out in the world who try to shame. Yeah, there are some people in the world
Tak, są na świecie ludzie, którzy tak skromnie mówią o swoich osiągnięciach.
are so modest about their
Spotkałem ateistów i niechrześcijan, którzy byli bardzo skromni w kwestii swoich osiągnięć.
and non
Nie będą popisywać się w sposób, w jaki robią to niektórzy chrześcijanie.
show off the way we'll get a lot of surprises.
Kiedy staniemy przed Panem, spotka nas wiele niespodzianek w dniu ostatecznym. Wielu ludzi, których uważałeś za wspaniałych chrześcijan, prawdopodobnie jest w piekle i tylko z jednego powodu.
A lot of are probably in reason. How did the first person go to hell?
Jak pierwsza osoba poszła do piekła?
How did
Jak pierwsza osoba poszła do piekła? Przez pychę.
pride? The story of the rich man and Lazarus.
Historia o bogaczu i Łazarzu.
Man go to hell?
Dlaczego bogacz poszedł do piekła? Przez pychę. Myślał, ciężko pracowałem i moja firma prosperowała.
But I have business prospered and I made all this money.
I zarobiłem te wszystkie pieniądze.
I'm not any lazy like that beggar down the street.
Nie jestem leniwy jak ten żebrak z ulicy.
Uh, such a man, definitely.
Taki człowiek zdecydowanie zasługuje na piekło. Nie jest wystarczająco pokorna, by przyznać, że jest to Boże błogosławieństwo.
He's not humble enough to acknowledge that it's God's blessing that gave him all that he had on earth.
Dało mu wszystko, co miało na ziemi.
What about you, brother, sister?
A jak jest u ciebie, bracie, siostro?
See the opposite in Philippians chapter
Teraz zobacz coś przeciwnego w drugim rozdziale listu do Filipian.
Now here's one who is not a created the second person of the Trinity, equal with God the Father from all eternity, and there was no
Oto ktoś, kto nie jest istotą stworzoną. Druga osoba Trójcy. Równa Bogu Ojcu od wieków. I nie było dla niego potrzeby, aby przychodził na ziemię.
when the race of Adam sinned, God could have just wiped them out or sent them to join Lucifer and the others in hell.
Gdy ród Adama zgrzeszył, Bóg mógł ich po prostu unicestwić lub wysłać, żeby się przyłączyli do Lucyfera i innych w piekle.
And he would have been absolutely righteous
I byłby całkowicie sprawiedliwy,
if he did that.
gdyby tak postąpił.
But he didn't.
Ale tego nie zrobił i musimy być za to bardzo wdzięczni.
We got to be so thankful. We got to be so thankful.
Tak bardzo wdzięczni.
Lord, I deserve it.
Panie, zasługuję na piekło.
But you sent your Son.
Ale Ty posłałeś swojego Syna, zstąpiłeś tu na ziemię, uniżyłeś samego siebie, zstąpiłeś na ziemię i stałeś się człowiekiem.
Came down to earth and down and became a man. And what did God do?
I co uczynił Bóg według wiecznej miłości Boga?
According to the eternal love of God, that he exalted.
Że wywyższa pokornych.
It says here, when Jesus humbled himself lower, he was willing to be born in a stable, in a cowshed.
Jest powiedziane, kiedy Jezus uniżył się, a nawet jeszcze mniej. Chciał urodzić się w stajni, w oborze dla krów, gotowy, by nazwano go diabłem i Belzebubem.
He is willing to be called devil, Beelzebul, and uh, demon possessed, be called uh, ill-treated, victim, child, and uh, I don't know what all names they called him, willing to let people slap him, crucify him.
i opętanym przez demony, by nazywano go szaleńcem, by był źle traktowany i zniósł wiele obelg i nawet nie umiem powiedzieć, jak jeszcze go wyzywano. I jest gotowy, aby ludzie go policzkowali i ukrzyżowali.
And because he humbled himself, verse three, the last part, even to the death on the cross, according to the eternal law of God that operates equally with everybody, God exalted him.
I ponieważ uniżył sam siebie, wers ósmy, ostatni fragment, aż do śmierci krzyżowej, według odwiecznego prawa Bożego, który działa jednakowo we wszystkich wypadkach, Bóg go wywyższył i dał mu imię ponad wszystkie imiona, którym jest Jezus Chrystus.
The name which is above every name, the name of Jesus, every knee will bow and every tongue will
Każde kolano się ugnie i każdy język wyzna.
That's why he is place in heaven.
To dlatego ma dziś najwyższe miejsce w niebie.
He had the highest place in heaven in eternity because he was equal to the Father.
Miał najwyższe miejsce w niebie w wieczności, ponieważ był równy Ojcu.
But today, if he has the highest place next to the Father in heaven, it's because
Ale dzisiaj, jeśli ma najwyższe miejsce obok Ojca w niebie, to dlatego, że się uniżył.
it's not because he said, I'm a son of God, I have a right to come back there.
To nie dlatego, że powiedział, jestem synem Boga, więc mam prawo tam wrócić.
No. See what it says?
Zobaczcie, co jest powiedziane.
He humbled himself.
Uniżył samego siebie.
Nine, therefore, for this reason, God highly exalted him.
Wers dziewięć. Dlatego, z tego właśnie powodu, Bóg wielce go wywyższył.
Don't put your own ideas there.
Nie twórz tam swoich własnych pomysłów.
There was a reason why God highly exalted him.
Był konkretny powód, dla którego Bóg tak ogromnie go wywyższył.
And that's because he humbled himself to the lowest limits of man, never fighting back with people who abused him, criticized him, spat on him.
I to dlatego, że uniżył sam siebie do granic możliwości jako człowiek. Nigdy nie walczył z ludźmi, którzy go prześladowali, krytykowali go, pluli na niego.
He said, that's okay.
Mówił, w porządku.
I'm just an ordinary man. You keep on saying, I'm an ordinary man, you're forgiven.
Jestem tylko zwyczajnym człowiekiem, powtarzał. Jestem zwyczajnym człowiekiem, wybaczam ci.
I'm an ordinary man, you're forgiven.
Jestem zwykłym człowiekiem, wybaczam ci. Kiedy powiedział, że jestem synem człowieczym, to miał na myśli.
When he said, I'm an ordinary man, man, an ordinary man, and you're forgiven.
Jestem zwykłym człowiekiem i jest ci wybaczane.
You call me Beelzebub, Prince of Devils, okay, you're forgiven.
Nazywałeś mnie Belzebubem, księciem demonów, w porządku, wybaczono ci, jestem zwykłym człowiekiem, nie mów przeciwko Bogu.
I'm an ordinary man. Don't speak against God. He's God himself.
On sam był Bogiem.
But he pointed to the Holy Spirit and said, don't speak against
Lecz on wskazał na Ducha Świętego i rzekł, nie mówcie nic przeciwko Duchowi Świętemu.
Speak against
Możecie mówić przeciwko mnie.
Therefore, God has exalted him highly.
Dlatego też Bóg wielce go wywyższył.
It says, have this attitude in yourself.
Obyś miał w sobie takie nastawienie.
And that exaltation begins on this earth
I to wywyższenie zaczyna się tu, na ziemi.
with exaltation.
Od wywyższenia ponad grzech.
To be exalted over people as a president of a country or an elder in a church means nothing.
Bycie wywyższonym ponad ludzi jako prezydent kraju lub starszy w kościele nie znaczy nic.
There are hundreds of elders of churches I have met in my life and pastors whom I have zero respect because I don't see God.
Są setki starszych w kościołach, których spotkałem i pastorów, w stosunku do których nie mam za grosz poważania, ponieważ nie widzę Bożego działania w ich życiu.
I don't respect a man cross wears himself
Nie mam poważania do człowieka, ponieważ krzyż wisi na jego piersi albo nosi szczególne nakrycie głowy, lub nazywa siebie pastorem lub wielebnym, czy jakkolwiek inaczej siebie nazywają.
or calls himself a pastor or reverend or reverend or whatever other. I have no respect for them. I, I respect a man if I see Christ.
Nie mam do nich poważania. Poważam człowieka, jeśli widzę w nim Chrystusa.
If his words are anointed and come straight to my heart and I feel that God is speaking.
Jeśli jego słowa są namaszczone i trafiają prosto do mojego serca i gdy czuję, że Bóg mówi przez niego, wtedy bym go poważał.
But not,
Ale nie dlatego, że ma jakiś tytuł, nie dlatego, że mówi, jestem osobą wierzącą od dwudziestu czy trzydziestu lat i co z tego?
not because he says, I believe you could be a thorough backslider,
Dziś możesz być daleko od Boga, a nawet stracić swoje zbawienie, mimo iż zostaliście zbawieni dwadzieścia czy trzydzieści lat temu.
even though you were saved twenty years. I respect people who are humble,
Szanuję ludzi pokornych,
who have low thoughts about themselves.
którzy mają niskie mniemanie o sobie.
And you know, humility is not something you don't.
A widzisz, pokora nie jest czymś, co można założyć.
There's a humility that even world leaders put on.
Jest rodzaj pokory, którą przybierają nawet światowi przywódcy.
It's artificial.
To jest sztuczne.
Humility, like pride, is not something, it's, it's something inward.
Pokora, tak jak duma, są czymś, co, co jest wewnątrz, jeśli tego nie masz.
If it's not inside, you cannot pretend to be humble.
Nie możesz udawać, że jesteś pokorny.
I've seen enough people in my life who pretend to be humble.
W swoim życiu widziałem wielu chrześcijan, którzy udawali pokorę.
I can spot them in half a minute.
Potrafię ich rozpoznać w trzydzieści sekund.
As soon as they open their mouth, you can tell, no, these guys are not.
Jak tylko otworzą swoje usta, możesz rozpoznać, że ci ludzie nie są pokorni. Patrzysz na ich twarze i coś jest nie tak.
There's something about them. They lack humility.
Brak im pokory.
It's like
To jest jak prawo, któremu podlega nasze ciało.
the odor that comes forth. You know, when you work hard and perspire a lot, there's an odor that
Gdy ciężko ćwiczysz, intensywnie się pocisz. To jest prawo, któremu podlega twoje ciało, któremu nie możesz zapobiec.
cannot prevent. It comes forth. That's
To się dzieje samo, to dlatego mamy prysznice, to dlatego używamy dezodorantów i rozwiązania tego typu.
things like it comes from within.
To pochodzi z wewnątrz.
Pride is like it comes from within.
Duma jest właśnie czymś takim. Pochodzi z wewnątrz.
You have such thoughts when you're alone, thinking what a wonderful you are, and keep thinking better you've done else, and you're so quick to criticize that person, you're quick to criticize your wife, your the other person, the way that person brought up their children.
Gdy jesteś sam i myślisz o sobie samym, jakim wspaniałym człowiekiem jesteś. I dopadają cię takie myśli lub o ileż to lepiej zrobiłeś pewne rzeczy niż ktoś inny. I tak łatwo przychodzi ci krytykowanie tej osoby czy innej. I jesteś szybki w krytykowaniu żony, męża, tej czy innej osoby, sposobu, w jaki ta osoba wychowała dzieci, bo różni się od twojego sposobu.
No wonder, brother.
Nie dziw się więc, bracie i siostro, że jesteś przegrany.
No wonder God is so limited, ability
Nie dziw się, że Bóg tak ograniczył możliwość wypowiadania przez ciebie swego proroczego słowa.
to speak his prophetic word through you. He's not going to exalt you because he knows the thoughts you're thinking about yourself when you're all by yourself.
Nie wywyższy cię, ponieważ On zna twoje myśli na swój własny temat.
You have pretty high thoughts about yourself.
Kiedy jesteś sam ze sobą, masz dość wysokie mniemanie o sobie.
And you know also, I often tell people in this church,
I wiesz także, że nie zacząłeś w ten sposób. Często mówię ludziom w tym kościele, nigdy nie zapominaj,
don't ever forget what you were first.
czym byłeś zanim po raz pierwszy przyszedłeś do tego kościoła.
I know a lot of people
Znam wielu ludzi, którzy o tym zapomnieli.
who have forgotten it. And I see
I widzę ich duchowy stan dzisiaj.
financially they're very but I see their spiritual
Finansowo radzą sobie świetnie, ale ich duchowa kondycja jest żałosna.
pathetic.
Żałosna.
They're not aware of it, but body odor.
Sami nie są tego świadomi, tak jak nie czuje się zapachu swojego ciała.
Because when they are alone, I, I don't know what they're
Ponieważ gdy są sami, yy, nie wiem, o czym myślą, ale jest to widoczne, co wynika z prawa, jakim podlega ich dusza.
uh, from the odor that comes forth from their spirit, that they're thinking pretty high thoughts of themselves.
Mają o sobie dość wysokie mniemanie.
Proud because
Są dumni, ponieważ myślą, że Bóg ich błogosławił, gdy mają więcej pieniędzy teraz, niż gdy na początku przyszli do kościoła.
they think God has blessed them because they've got more money now in the church. They think they are blessed by God
Wydaje im się, że Bóg im błogosławi, bo ich dzieci sobie dobrze radzą. Potrafię wskazać ci mnóstwo osób na świecie, których dzieci radzą sobie świetnie, a są ateistami i którzy zarabiają więcej pieniędzy niż ty i ja.
and who made a lot more money.
To nie znaczy nic.
Dear brothers, let's learn to
Drodzy bracia i siostry, wyciągnijmy z tego lekcję dla siebie. Bóg stał się człowiekiem i mówi, żeby mieć taką postawę, że musi starać się zejść na dół i stać się zerem.
that I must go down. That is the meaning
Takie jest znaczenie bycia ukrzyżowanym z Chrystusem.
of being crucified with Christ.
You know, in the church, perhaps more than another church,
Widzisz, w tym kościele, może nawet bardziej niż w innych, mówimy o drodze krzyża.
the way of the cross, death.
Droga krzyża jest drogą do śmierci samego siebie.
We can say that a person zero,
Możemy powiedzieć, że dana osoba stała się naprawdę zerem, gdy jest martwa.
finger, got no thoughts, he's got completely dead.
Nie może nawet ruszyć palcem. Nie myśli o niczym. Nie może już nic zrobić. Jest kompletnie martwa.
And there a person becomes zero.
I wtedy człowiek staje się niczym.
And when we speak about dying with Christ, it's really the same thing.
I gdy mówimy o umieraniu z Chrystusem, to jest naprawdę to samo, to o czym dziś mówię.
Nothing different from what die
Nie różni się od tego, co zawsze powtarzałem, że mamy umrzeć razem z Jezusem Chrystusem.
and take up the cross every day.
Brać swój krzyż każdego dnia.
Let me paraphrase it.
Pozwól mi to powiedzieć inaczej.
Consider yourself to be a zero every day.
Codziennie uważaj samego siebie za zero.
Well, that's what a dead man is.
Za to, czym jest martwy człowiek. A wtedy zakosztujemy jego zmartwychwstania.
And then